Zawsze Wielki Post w pierwszą niedzielę zaczyna się tym samym. Ewangelią o kuszeniu Jezusa. Ktoś by mógł powiedzieć, po co o tym mówić w Kościele? Przecież wszyscy my wobec pokus jesteśmy bezradni. Kiedy one na nas przychodzą, zupełnie nie wiemy, jak się zachować, no i nie ma się czym chwalić. Zazwyczaj upadamy. Pozwólcie, że zacznę od pewnej anegdotki. Być może naiwnej, być może banalnej, ale jakże prawdziwej w naszym życiu. I niestety ta anegdotka bardzo często jest rzeczywistością dnia codziennego, w którą my wpadamy. Opowieść jest o pewnym człowieku, który szukał swoich kluczy. W nocy, pod lampą, pewien człowiek szuka kluczy. Wszyscy na niego patrzą i tak naprawdę nie wiedzą, co robi, a on po omacku chodzi, jest na czworaka. W pewnym momencie dwóch, trzech odważnych podchodzi i mówi: przepraszam bardzo, co pan robi? Właściwie to nic ważnego. Szukam kluczy. Ale jeśli panowie chcecie mi pomóc, to zapraszam. No wszyscy się rzucili i szukają kluczy. Po dwudziestu minutach zniecierpliwieni zaczynają mówić: przepraszam bardzo, jest już nas prawie dziesięciu. Na pewno pan tutaj zgubił te klucze? No nie, klucze zgubiłem tam. Jakieś trzysta metrów stąd. Ale tu jest jaśniej, więc tutaj szukamy. Popatrzcie, to jakże śmieszna anegdotka przedstawia rzeczywistość każdego z nas. Bardzo często to, co jest najgorsze w naszym życiu, to to, że kiedy przychodzą na nas pokusy, myślimy, że jesteśmy zostawieni sami sobie. Jakbyśmy byli ofiarą losu, gdzie zły duch ma do nas dostęp i tylko czeka, kiedy się zniszczymy. A tak naprawdę ta dzisiejsza Ewangelia, jakże krótka, mówi o jednej jakże istotnej kwestii, że tam, gdzie jest zło, Tam przychodzi łaska. Tylko trzeba się rozejrzeć i zobaczyć, gdzie ona przychodzi. To, co my ludzie robimy najgorszego, to w momencie, kiedy przychodzi na nas trudny moment, moment pokusy, my za bardzo nad tą pokusą się zastanawiamy i za bardzo w nią wchodzimy. A to przecież nie o pokusę chodzi. Tam, gdzie przychodzi trudność na nas, my powinniśmy się rozejrzeć i zobaczyć, gdzie Pan Bóg daje nam łaskę, abyśmy się wyzwolili, abyśmy z niej skorzystali. Popatrzcie, to, że człowiek upadł i zgrzeszył, nie jest czymś, co kończy opowieść o zbawieniu. Zobaczcie, że w liturgii paschalnej zawsze jest mowa o szczęśliwej winie, bo dzięki niej mamy dostęp do tego, że Pan Bóg nas kocha. Jeśli na mnie przychodzi kryzys, to nie znaczy, że moje życie za chwilę się zniszczy, ale kryzys może być początkiem czegoś dobrego, czegoś nowego, tylko nie mogę się na nim skoncentrować. Dzisiaj, w tą pierwszą niedzielę Wielkiego Postu, Pan Bóg przychodzi i mówi: człowieku, nie jesteś sam. Jeśli przyjdą na ciebie trudności, to nie płacz i na nich się nie koncentruj. Tylko otwórz oczy i rozglądaj się, żebyś zobaczył, gdzie ja ci daję łaskę, abyś mógł z niej skorzystać. Zobaczcie, że pierwsza niedziela Wielkiego Postu to jest przypomnienie, że nie zostaliśmy zostawieni sami sobie. To jest niedziela, która przypomina nam, że Pan Bóg jest i mnie kocha, a trudności są tylko drogą do tego, żebyśmy mogli nie tylko je przezwyciężyć, ale doświadczyli Boga i Jego wielkości i łaski. Dlatego dzisiaj i od dzisiaj, kiedy przyjdą na ciebie trudne chwile i pokusy, nie załamuj rąk. Nie czekaj na to, kiedy upadniesz, tylko zacznij się rozglądać i patrzeć, gdzie jest łaska, bo dzięki niej życie może wyglądać inaczej. Amen.